No proszę, proszę, pierwszy raz na cicho. Nawet dobrze wszystko wybrane, to jest coś niespodziewanego. Co prawda, chyba ekipa jest dosyć droga wzięta. Ale zobaczymy. Sobie nie ma pewności. Okej, czyli widzę, że zrobił noktowizory. No dobra, no to EMP potencjalnie może być tutaj grane, ale to się oczywiście okaże. Dobra, zobaczmy teraz tutaj. O kurde, nawet tego ogarnął. No to jest akurat dosyć rzadki, powiem, przypadek. W sensie ten strzelec, on jest z GTA 4. Paki. Taki się nazywał. On jest dosyć ciężki w zasadzie do znalezienia, tak nie od razu do znalezienia on jest, także no, można powiedzieć, że podziw trochę dla pana hosta, że go w ogóle odnalazł i ma też w dobrym miejscu salon. Nie zdarza się to za często. Chodźmy, chodźmy do wozu. Wybrał wszystko dobrze, także nie powinno być, mówię, żadnego problemu. Generalnie to host chyba ma prawie że 50 poziom, jak dobrze pamiętam. No, oni tutaj nie mają za wielkich poziomów, także już myślę, że wjedzie tym głównym wejściem. Niewiele brakowało, żeby tam wjechał. Dobra, tutaj widzę, że robią akcję niepotrzebną trochę, bo widzę, że zrobił przepustki. Okej, no to przepustki zrobione, no to to jest najważniejsze. No to chodźmy. O, proszę, to są te znane złote kałachy. Wejście blokujesz. Dobra, walimy tego, walimy tego, tego. Potem idziemy tu. W zasadzie możemy iść do przodu. Ja im tutaj kliknę. Widzę, że boty stoją, to jest bardzo ważne. A ten wchodzi sobie tu. Jeden niech pilnuje drugiego, ja od razu schodzę na dół. Kurde, ale teleportacja. Dzień dobry, dzień dobry, ochroniarzu. O, dzień i do widzenia. Tego ściągniemy, tego. I chodźmy pod razu po tamtego. Jako że boty stoją, no to szybko się tym zajmiemy. Pięknie. Pyk, pyk, pyk. No i dobra. Wszystko i wszyscy ściągnięci. Cóż, w każdym razie można już zaczekać. Jeszcze nawet ściągniemy tego tutaj gościa, co stoi. Żeby nawet ich nie kusił, żeby chcieli go ściągnąć, to ja go od razu już ściągnę. 25 expa sobie zabiorę. Czekamy teraz, aż tutaj dotrą wszyscy. Będą chyba zdziwieni, że to jest już całe wyczyszczone, nie? Dobra, przynajmniej ten Ninja Johnny używa paralizatora, więc chociaż wie, że coś takiego istnieje na tym podejściu. Chyba walnęli w kamerę, na to wychodzi. No cóż, na coś takiego jest ciężko mieć po prostu wpływ, jak biorą i tak robią, no to już ciężko jest powiedzieć. Ale choć jak widzę, ma to gdzieś, liczy się, żeby tylko przejść dalej. W ogóle co z tym gościem, ten drugi od nas? On idzie? Idzie czy nie idzie? Idzie, idzie, dobra, no to jak idzie, idzie, no to możemy biec. No cóż, powiem, szkoda, wiele nie brakowało, a w zasadzie już prawie żeśmy skończyli. Tak naprawdę, wiele, wiele naprawdę nie brakowało. <laughs> Ale synchronizacja, proszę. Dobra, no to wiercimy. Tak szybko przewiercili? Kurde, mi się wydawało, że prawie nic nie minęło, a to już. Dobra, także zobaczmy. Jakie rozstawienie się trafiło? No 4 bramki. Ja tutaj szybko przebiegam, no to to ja tutaj otwieram. Widzę, że każdy z nich poza hostem zdecydował się, że będzie sobie zbierał. No dobra.
Ja tutaj otworzę EF i pójdę na GH, bo on host tam zajmuje się C, albo skrytkami się zajmuje, to wie, czym on się zajmuje. Nie, no to wychodzi, że skrytką się zajął zamiast podnoszeniem. Dobra, to zobaczmy, co zrobi tutaj koleś, ten co ma niebieską. Dobra, zdecydował się, że będzie otwierał drzwi. Host, dobra, host otworzył. Zobaczymy, co z tym gościem na teraz co z G walczy. Czy otworzy, czy nie otworzy? To jest dobre pytanie. Host dał radę, to jest też dobre. Czterech, mimo wszystko wydaje mi się na tym alarmie, no normalnie chyba powinniśmy dać radę zebrać. O, dobra, dotworzyć, dobra. Poradził sobie z tym jednym odciskiem. Ale moim zdaniem chyba powinniśmy nawet zebrać, mimo wszystko, nawet mimo tego alarmu, powinniśmy dać radę zebrać wszystko, albo no jeden wózek chyba nam zostanie. A to będzie wychodziło. Ciekawe tylko, jakiego hakera wziął. Ja tutaj podnoszę cały czas. Ten wózek wygląda, jakby ktoś go zbierał, ale nie dokończył zbierać go do końca. Czy coś, no niech będzie, no dozbieram go. Dobra, zobaczmy, jak idzie tutaj naszym współgraczom. Ninja Johnny, jak Ninja Johnny sobie radzi. Ninja Johnny zbiera dalej. W gazie mogą trochę być, oczywiście, ale no trzeba ostrożnie w tym gazie. Host dokończył zbierać. No w zasadzie możemy stanąć przy czytniku z powrotem. Ja tutaj zaczekamy, zobaczmy, jak tam host ze zdrowiem. Patrzcie, host prawie padł, nawet nie używał przekąsek. Może nie wie, że w ogóle coś takiego istnieje, bo to też... Dobra, kolej zasnął. Dobra, teraz użył. Może nie wie, że da się w biegu to robić. Uri. Proszę nie świecić tą latarką, proszę ją wyłączyć. Nie świecić latarką. Idziemy dalej. Prawie 2 miliony wynieśliśmy. To prawda, wiadomo, jeszcze trzeba dodać tego, że był ten tak zwany dzienny utarg. Ale no prawie 2 miliony to prawie 2 miliony, no. Jak na pierwszy raz. Jeszcze trzeba to podzielić w sumie między... Nie, czekaj, jeszcze są boty. Boty biorą i jest 1 500 000 do podziału wtedy. Ale też jakbyśmy zebrali wszystko. Jeszcze trochę stracimy po drodze. Dobra, chodźmy tutaj. Dobra, chodźmy, jedziemy na windę. Dawać, dawać, wpakować się do windy. Wiem, że winda to niby nie jest najlepsze rozwiązanie, ale wszyscy się pakujemy do windy. Ktoś tam niech klika szybko na piętro, jedziemy na drugie. Ten ściągnięty i teraz to tak. Tutaj trzeba bardzo ostrożnie. Izakowo, nie? Izak dawał kiedyś poradnik, żeby wychylać się schodkowo, to właśnie to trzeba robić. Powolutku, na spokojnie. Widzimy przeciwnika, walimy. Dobra, daliśmy radę przejść dalej, bez żadnego problemu. Nawet wiele z torby nam nie wypadło, bo zaledwie 30 tysięcy, także wynik jeszcze jest dobry. Nie, no uda się, no raczej. Jestem tego zdania, że to się raczej uda. Już raczej jak często ktoś ogląda właśnie te filmy, no to no wie, że raczej często moje zdanie jest takie, że a, to się nie uda, to w ogóle jest, całkowicie mówię, że to jest bez sensu już nawet w ogóle, żeby wchodzić czasem. Pesymistyczne dosyć są te myśli często, nie ma co mówić, ale no cóż, no też taką wizję akurat na to mam, że raczej częściej się nie udaje niż się udaje. Chodźmy dalej. Wejdźmy sobie, tam widzę, że jeden koleś walczy z tamtymi botami. Zobaczymy, czy w ogóle uda mu się zwyczajnie przejść dalej. Jest niby szybciej tamtędy, ale no szansa, że się padnie, jest też jakaś. A jak widać po łupie spada gotówka, nie rośnie. Gotówka już od tego momentu nam tylko będzie spadać w dół. Zobaczymy. O, padł już. Ajajaj, niestety, niestety. Jak do tego mogło dojść, to ja nie wiem. Ale wiem za to jedno, że już zaraz dotrzemy. Jeszcze kawałeczek nam został. Tak, tamten koleś znowu padł, tak? Mamy restart. Mamy restart. Johnny padł. Nie, tylko nie Johnny. Tylko nie Ninja Johnny. Twy. Bro! Nie. Nie mogę jeszcze kliknąć page upa. Nie mogę tego zresetować. Za masakra, to się jeszcze pominie. Nie, dobra, już myślałem. Już myślałem, że... Nie, to się pominęło! Aaaa! To za masakra to jest. Przecież to... Jak ja nie lubię tego resetowania w tej grze czasami to jest masakra. Przecież to się dało normalnie zrobić. To już było. Już prawie. Już żeśmy kupca praktycznie haczyli. A tutaj coś. Coś takiego, nie? <laughs> Napad nieudany. A, zapraszamy ponownie. Świetnie, dobrze było, nie? Nie no, nie ma co mówić, ale w zasadzie to by się już udało. No, niewiele brakowało do skończenia. Kurde, nie mogłem, kurde, kliknąć przycisku, żeby zresetować, tylko był przycisk pomiń. Ktoś kliknął pomiń i przeszło dalej. I powiem wam tak, to próbuję coś jeszcze znaleźć, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy w ogóle, no, czy to dojdzie do końca, to nie mam pojęcia, ale no naprawdę ten napad potencjalnie no mógł się udać i to naprawdę mogło się to udać. Niewiele brakowało, żeby się nie udało. Także no co, zobaczymy, jak na coś, kurde, trafię ciekawego. Dobra, trafiłem na jakieś inne ciche podejście. Jednakże tu są trochę tańsze boty wzięte. Okej, niech będzie. No wiadomo, to jakby jest to samo, w sensie forsa, bo tam był pierwszy raz, no to też jest forsa. Chociaż mówię, no słyszałem o jakimś triku. Mówię, nie wiem, czy to prawda, no bo sam tego zweryfikować, no nie mam jak. To niby jak się dołączało do kogoś na napady, to niby jest szansa, że na pierwszym razie będzie coś innego niż kasa. Mówię, ile jest w tym prawdy? Nie mam absolutnie pojęcia. Ale dobra, no niech będzie, no. Gotówka się wylosowała. Jest gotówka, jest gotówka. Każdy chyba z was zna to miejsce. Ktoś kiedykolwiek słyszał o tak zwanym salonie w Paleto. A, super. Dobra, co pisze teraz ten koleś? O, dobra, w końcu piszą w języku, który jest zrozumiały <laughs> prawie dla każdego. No, powinni oni cały czas gadać w cyrylicy. Nic po angielsku nie odpisać. Kompletnie. Dobra, chodźmy. Chodzimy sobie. No, ja tam nie zalecam. O, monitoring już ich wykrył. Ja tam nie zalecam iść tędy, ale proszę, już mamy na starcie alarm. Dobra robota. Nie wiem, czy oni to będą chcieli resetować, czy co z tym zrobić. Generalnie wiem, że wtedy oni się ustawiają. Dobra, nieważne, co nawet chciałem powiedzieć. Nieistotne jest to. Istotne jest w każdym razie to, że mamy alarm i mamy paść. Okay. Nie, nie pominęli, ale już jeden na skipa szedł. Jakby on to serio już pominął znowu. Nie no, to masakra jakaś by była. Tyle wam powiem.
I się ten koleś już zatrzymał. Pyk. I pyk. I... To. Monitoring znowu... To jest alarm rzeczywiście? Nie. Nie, no niby nie jest alarm. No bo wszystkie kulki stoją, ale... Dobra, nieważne. Nie będę mówił. Dobra, nieważne. Ja już jestem na dole jak coś. Nie wiem, ja już tutaj wam powoli czyszczę. Nie wiem, ruscy randomy. Ruskie randomy wam już tutaj czyszczę. Wszystko. Już możemy wejść, proszę, do skarbca. Jeszcze nawet tego wam ściągnę, żebyście na pewno nie mieli żadnych wątpliwości. Coś tam piszą, nie wiadomo co w sumie. Oni mają problemy. Gdzie wy jesteście w ogóle? Nie wiem, nad czym szczerze się tutaj tak zastanawiają, no. Raszujemy, no. Rush, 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 cały czas. Nie wiem, czy tam koleś próbuje dostać się do dziennego utargu, czy co on chce w ogóle zrobić. Nie mam po prostu pojęcia, ale no tu jest wyczyszczone. Nie wiem, ruszycie się w końcu? I schodzicie tutaj jeszcze dzisiaj tu zejdziecie? Tak powiem. O, dobra, w końcu tu zszedł. Nie wiem, ile im to zajęło, żeby zejść po schodach, ale zdecydowanie za długo. To 1, 2, 3 zaraz powinno być. Nie, coś mu coś napisał, nie wiadomo co znowu. Wiecie, z chęcią bym to wszystko potłumaczył, co to jest po prostu, wiadomo, przez tłumacza, ale kurde, ja powiem tak, jak oni cały czas sobie będą tak pisać, to nie wiadomo w końcu będzie, no to ile będzie trzeba robić, właśnie mówię, tych takich przerw, żeby to wszystko przeczytać. Bardzo dużo po prostu, zwyczajnie. Dobra, chodźmy otwierać drzwi do skarbca. Okej, także lecimy. Ziu. Jeszcze raz. No i dysk trzeci został. Jeszcze jeden. No i proszę, zrobione. No w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale ten tutaj obok mnie random, to ma kurde też zrobił. Oczy Situ. Albo przynajmniej tak mu wyszły, nie? Dobra, w każdym razie jest wzięty, pewno page jest wzięta na ten napad. I okej, każdy otwiera. No dobra, skoro każdy sobie otwiera te drzwi, także no ja po prostu zacznę zbierać, no bo jak każdy otwiera, no bo widzę po prostu. Jak co, mają tylko jeden odcisk, więc nie powinno być żadnego problemu. Teraz widzę, że zrezygnował. No to jest właśnie problem, czy iść i to otwierać, czy lepiej zbierać. Jak tam otworzy koleś, bo żeby nie było, to koleś tam walczy cały czas z tą bramką, to jak otworzy ją, no to no host ma dostęp do tego całego tam G, więc może podnieść G wtedy, no i zostaje wtedy walka o to C. Widzę, że chyba koleś ma na tyle duże problemy, że no chyba nie ma szans otworzyć tego. No chyba tego nie otworzy. Było jak otworzył całe? Nie, nie otworzył. Nie, to ja nawet nie będę walczył o to, bo to jest bez sensu. Jakby koleś wziął tam i otworzył normalnie tę bramę, no to jeszcze można byłoby wtedy coś robić więcej. Wtedy inaczej by się poukładało. Nie wiem, napiszę mu, tak to się wychodzi z tego, bo tak to może nie wie. A tamten koleś widzę, że... No, tutaj widzę, że host i tak wchodzi, bo chce reset. No to jest reset od samego początku, żeby powiedzieć. Także dosyć to jest solidny. O kurde, przez przypadek kliknąłem.
Chyba zobaczymy, czy to będą chcieli pominąć, czy zresetować. <laughs> Pominęli to. Ja akurat przez przypadek kliknąłem. No dobra, no trudno, trudno się mówi. Sobie zagrają tam, może przejdzie jeszcze dzisiaj ten napad. Jak nie przejdzie, no trudno, to pominąłem w sumie sam przez przypadek. No dobra, no trudno. Nie udało się przejść, także na cicho nie da się. Nawet dwóch rusków nie wystarczy, żeby przejść na cicho. W każdym razie, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.